Ania i Mateusz zostają parą jeszcze w liceum. Gdy wyjeżdżają razem do Lublina na studia, zaczyna się między nimi psuć. Dziewczyna decyduje się na rozstanie i wraca do rodzinnego Lubartowa. Kilka dni później rodzice Ani znajdują zwłoki córki w kałuży krwi. Co wydarzyło się 9 sierpnia 2013 roku? Zostań i posłuchaj. Ania i Mateusz są w związku już od 3 lat. Poznali się podczas nauki w jednym liceum w Lubartowie. Oboje byli w tym samym wieku. Dziewczyna chodziła do klasy humanistycznej, a chłopak do biologiczno-chemicznej. Jego rodzice są znanymi w mieście lekarzami. Mateusz chciał pójść w ich ślady i również rozpocząć studia medyczne. Ania jest piękną, długowłosą brunetką. Kocha taniec. Przez wiele lat tańczyła w klubie tańca towarzyskiego Chochlik, działającym przy Lubartowskim Ośrodku Kultury. Na jej koncie jest wiele nagród, które zdobyła na ogólnopolskich, jak i międzynarodowych turniejach tańca towarzyskiego. Pomimo że zakończyła swoją karierę taneczną, to i tak nadal odwiedzała swój klub. Zawsze służyła pomocą i dobrą radą. Dziewczyna jest jedynaczką, dlatego jej rodzice traktują ją jak swój największy skarb. Są z niej dumni. Mateusz pochodzi z zamożnej rodziny. Jego rodzice są właścicielami przychodni w Lubartowie. Jego tata dodatkowo udziela się w samorządzie. Był radnym powiatu. Młodzi są w sobie bardzo zakochani. Ania widzi Mateusza jako swojego przyszłego męża. Rodzice dziewczyny traktują go niemal jak własnego syna. Często jedzą razem kolacje, uczestniczą w wielu imprezach rodzinnych. Mateusz ma nawet klucze do ich mieszkania, bo tak mu ufają. Para Ani i Mateusza uważana była przez otoczenie jako para idealna. Cały czas chodzili za rękę, okazywali sobie miłość na każdym kroku. Wszyscy w Lubartowie mówili o nich: taka piękna para i jak się kochają. W 2011 roku młodzi zdają maturę i postanawiają wspólnie wyjechać na studia do Lublina. Rodzice Mateusza wynajmują im pięknie urządzone mieszkanie. Ania dostaje się na kosmetologię w Wyższej Szkole Społeczno-Przyrodniczej imienia Wincentego Pola w Lublinie i by odciążyć rodziców, którzy wspierają ją finansowo, decyduje się podjąć pracę dorywczą w McDonaldzie.
Mateusz nie dostał się na wymarzoną medycynę. Rozpoczął inny kierunek, ale po 2 miesiącach zrezygnował ze studiów. Uczęszczał na korepetycje z chemii i biologii, by móc jeszcze raz podejść do egzaminów maturalnych, by tym razem uzyskać lepszy wynik. To właśnie od tego momentu Mateusz diametralnie się zmienił. Zaczął się od wszystkich odsuwać. Stał się zaborczy również wobec Ani. Nie pozwalał jej zapraszać do mieszkania żadnych koleżanek. Gdy Ania chciała go dotknąć, musiała wcześniej dobrze umyć ręce. Stał się bardzo porywczy. Szybko wpadał w gniew. Para również coraz rzadziej zaczęła przyjeżdżać do Lubartowa. Mateusz czuł się panem życia. Wydawało mu się, że za pieniądze można kupić wszystko i wszystkich. Zaczął traktować innych jak marionetki, jak przedmioty. Anię miał za swoją własność. Dziewczyna coraz bardziej się go bała. Podczas kłótni Mateusz potrafił zdemolować całe mieszkanie. Ania nie przyznawała się rodzicom, że dochodzi między nią a jej chłopakiem do kłótni. Tym bardziej nie chciała wspominać, że od jakiegoś czasu dochodzi również do rękoczynów. Ania przestała już w rozmowie z nimi mówić o Mateuszu jak o przyszłym mężu. Odłożyła na półkę marzenia o ślubie. Mówiła rodzicom, że muszą jeszcze do tego dorosnąć. Podczas jednej z imprez w Lubartowie, na której Ania była razem z Mateuszem, doszło między nimi do kłótni. Ania wróciła do domu z wybroczynami na szyi i twarzy. Na początku powiedziała mamie, że to alergia i mama Mateusza miała przepisać jej nawet na to jakiś lek. Dopiero później przyznała jej się, że to Mateusz ją dusił i nie miał to być jego pierwszy raz. Ania była w nim zakochana i szukała sposobów na to, by tłumaczyć sobie jego zachowanie. Ale po 2 latach ciągłych kłótni i rękoczynów miała już dość. W sierpniu 2013 roku postanowiła rozstać się z Mateuszem. Wróciła wtedy do mieszkania u swoich rodziców. Kilka dni później w niedzielę pojechała razem z nimi do Lublina po resztę swoich rzeczy. Ania weszła do środka, a mama czekała na nią na dole przy samochodzie. Między młodymi rozpoczęła się awantura. Ania krzyczała, pakując walizki, że chłopak zmarnował jej 3 lata życia. Mateusz wpadł jak zwykle w szał. Na szczęście Ani udało się załagodzić sytuację i razem z mamą wróciły do Lubartowa. Mateusz nie mógł poradzić sobie z rozstaniem. Chciał kontynuować ten związek. Zasypywał Anię SMS-ami, pisał cały poniedziałek, cały wtorek. Był nawet raz pod jej rodzinnym domem, ale uciekł. W środę wysłał dziewczynie ostatniego SMS-a, w którym napisał: Już podjąłem decyzję. Wiem, co mam zrobić.
W czwartek przypadała trzecia rocznica związku Ani i Mateusza. Dziewczyna była pewna, że tego dnia chłopak nie da jej spokoju, ale ku jej zdziwieniu nie odezwał się ani słowem. Ania pomyślała, że może zrozumiał, że to naprawdę koniec i nie ma odwrotu. Choć nie była spokojna, nadal bała się Mateusza. Prosiła mamę, aby w nocy spały razem. Kazała jej również sprawdzać, czy wszystkie drzwi i okna są zamknięte. Następnego dnia o 6:30 rano pani Ewa wychodzi z psem na spacer. Proponuje Ani wspólną przechadzkę, ale dziewczyna wolała zostać w domu. Kobieta, wychodząc z budynku, nie zauważyła, że przed blokiem stoi samochód, w którym na tylnym siedzeniu chowa się Mateusz. Widząc, że pani Ewa się oddala, wychodzi z auta i skrada się pomiędzy samochodami. Następnie wchodzi do mieszkania swojej byłej dziewczyny. Robi to bez problemu, bo ma przecież od niego klucze. Ania w tym czasie próbowała włożyć sobie szkła kontaktowe. Słysząc dźwięk otwieranych drzwi, myślała, że to jej mama wróciła do domu, bo czegoś zapomniała. Mateusz atakuje Anię. Scyzorykiem zadaje jej ciosy prosto w szyję. Dwukrotnie przecina jej gardło łącznie z tętnicą. Chłopak po 5 minutach wychodzi z mieszkania i odjeżdża. Po godzinie do domu wraca mama Ani. Jest zdziwiona, że drzwi nie są zamknięte na klucz. Pamięta, że gdy wychodziła, to dokładnie sprawdzała, czy dobrze je zamknęła. Kobieta wchodzi do środka. Woła córkę, ale ta nie odpowiada. Wchodzi do jej sypialni i zauważa ciało leżące w kałuży krwi. Wezwane pogotowie niestety nie jest w stanie pomóc Ani. Dziewczyna zmarła na skutek wykrwawienia. Zostaje wezwana policja. W tym samym czasie o godzinie 7:40 policjant na posterunku w miejscowości Tarło pod Lubartowem odbiera telefon od mężczyzny, który jest świadkiem nietypowego zdarzenia. Na jednej z działek letniskowych ma palić się samochód. Z wnętrza auta wydobywa się ogień i dym. Właściciel samochodu ma biegać jak opętany i rzucać się pod rozpędzone auta. Ma widoczne poparzenia. Z twarzy zwisa mu płat spalonej skóry. Na miejsce zostaje wysłany patrol. Z relacji świadków wynika, że chłopak próbował popełnić samobójstwo. Chciał podpalić się we własnym aucie, ale nie wytrzymał tak potwornego bólu i wybiegł na zewnątrz.
Nie zrezygnował jednak z zamiaru samobójstwa, próbował dopiąć swego, rzucając się pod koła przejeżdżających drogą pojazdów. Trzy zastępy straży pożarnej prowadziły akcję gaśniczą płonącego auta. Jednocześnie opatrywali właściciela samochodu. Mężczyzna doznał poparzeń drugiego i trzeciego stopnia. Rany objęły ponad 1/3 powierzchni ciała, w tym twarz, szyję i ręce. Lotnicze pogotowie ratunkowe zabrało go do Wschodniego Centrum Leczenia Oparzeń w Łęcznej, gdzie przeszedł zabieg chirurgiczny dłoni, a następnie został wprowadzony w śpiączkę farmakologiczną. Policja przy zgliszczach spalonego auta znajduje scyzoryk, na którym były ślady krwi. Podpalacz jest dobrze znany świadkom zdarzenia. To 21-letni Mateusz, syn znanych w Lubartowie lekarzy. Działka, na której próbował się zabić, należy do jego rodziców. Śledczym udaje się ustalić, że chłopak był w związku z zamordowaną kilkadziesiąt minut wcześniej Anią. Zakrwawiony scyzoryk, poderżnięte gardło dziewczyny i próba samobójcza Mateusza spójnie łączą się w jedną całość. Motyw morderstwa Ani również nasuwa się sam. Chłopak nie mógł pogodzić się z rozstaniem i zdecydował się na najgorsze rozwiązanie. W toku śledztwa udało się ustalić też, że pomiędzy nim a ofiarą dochodziło wcześniej do kłótni, a nawet rękoczynów. Pomimo tego, że Mateusz był nieprzytomny, prokurator zastosował wobec niego tymczasowy areszt. Przy jego szpitalnym łóżku czuwali nie tylko lekarze, ale i policjanci. Nagrania z monitoringu zabezpieczone przez śledczych rejestrują moment, gdy Mateusz skrada się między samochodami i wchodzi do mieszkania Ani. Następnie te same kamery rejestrują, jak wychodzi z miejsca zbrodni kilka minut później. Krew znaleziona na scyzoryku należała do Ani. Na ubraniach Mateusza również znajdowała się krew ofiary. Mateuszowi po wybudzeniu ze śpiączki przedstawiono zarzut zabójstwa dziewczyny. Chłopak stwierdził, że rozumie zarzut i przysługujące mu prawa, ale nie jest w stanie złożyć wyjaśnień, bo niczego nie pamięta. Mateusz trafia na leczenie do więziennego szpitala. Przez 8 następnych tygodni był również pod obserwacją psychiatryczną. Biegli psychiatrzy w swojej opinii orzekli, że Mateusz w chwili zbrodni miał ograniczoną poczytalność. Mógł jednak kierować swoim postępowaniem. Nie stwierdzono żadnej choroby ani upośledzenia, które uniemożliwiłyby 22-latkowi świadome podejmowanie decyzji. Podkreślono ponadprzeciętną inteligencję Mateusza oraz zwrócono uwagę na nieprawidłowości w sferze emocjonalnej.
Rozpoczyna się proces w Sądzie Okręgowym w Lublinie przeciwko Mateuszowi. Obrońca chłopaka wnosił o utajnienie procesu ze względu na duże zainteresowanie mediów oraz zamieszczane w internecie niepochlebne komentarze pod adresem oskarżonego. Prokurator oraz mama zamordowanej Ani byli przeciwnego zdania i wnioskowali o jawność postępowania. Sąd jednak przychylił się do wniosku obrońcy Mateusza i w całości utajnił rozprawę. Mateusz nie okazywał żadnej skruchy. Uśmiechał się i wyglądał na zrelaksowanego. Nie przepraszał, nie kajał się. Był pewny, że pieniądze rodziców pomogą mu wyjść z tej sytuacji obronną ręką. Rodzice Ani występowali jako oskarżyciele posiłkowi. Mateusz podczas rozprawy nie patrzył im w oczy. Spuszczał wzrok. Skorzystał z prawa do odmowy składania wyjaśnień. Prokurator wnioskuje o 25 lat pozbawienia wolności dla oskarżonego. Według niego była to zbrodnia szczególnie brutalna, a sprawca jest niebezpieczny. Prokurator uważa, że 25 lat pozbawienia wolności pozwoli na trwałe odizolowanie go od społeczeństwa. Sąd Okręgowy w Lublinie w czerwcu 2015 roku wymierzył Mateuszowi karę 12 lat więzienia z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe po odbyciu połowy kary. Dodatkowo Mateusz miał zapłacić 50 tysięcy odszkodowania rodzicom pokrzywdzonej. Obie strony odwołały się jednak od tego wyroku. Prokurator wnioskował o wyższy wymiar kary, czyli 25 lat więzienia, a obrońca zaś starał się o obniżenie wyroku. Mama ofiary domagała się 500 tysięcy zadośćuczynienia. W marcu 2016 roku Sąd Apelacyjny w Lublinie utrzymał karę 12 lat pozbawienia wolności, jednak podwyższył kwotę zadośćuczynienia do 100 tysięcy złotych. Mateusz podczas tego procesu na jednej z rozpraw stwierdził: nie pamiętam całego zdarzenia. Każdego dnia bardzo żałuję tego, co się stało. Uważam, że 12 lat to sprawiedliwy wyrok. To, co się zdarzyło, to również moja osobista tragedia. Dla mnie świat się skończył. Bardzo żałuję i przepraszam. Obrona próbowała przekonać sąd, że Mateusz chciał tylko porozmawiać z Anią. Para musiała się pokłócić, a chłopak działał pod wpływem impulsu. Jadąc pod jej dom, nie chciał zabić. Prokurator twierdzi, że do żadnej kłótni nie doszło. Mateusz przebywał w domu ofiary zaledwie 5 minut. W tym czasie doszedł do drzwi, otworzył je, stoczył walkę, schował nóż i wyszedł. Tu nie ma miejsca na kłótnię.
Sędzia uzasadniała swój wyrok, mówiąc, że Mateusz nie traktował wyprowadzki Anny jako definitywnego końca ich związku. 2 dni przed zdarzeniem miał prosić ją, by z nim nie zrywała oraz robić dla niej kwiaty z origami. Według sędzi trudno przyjąć, że człowiek, który liczył na uratowanie związku, jednocześnie planował zbrodnię. Mateusz miał dopuścić się zabójstwa, działając w stanie reakcji dysforycznej. Dysforia jest przeciwieństwem euforii. Jest to zaburzenie psychiatryczne, którego charakterystyczną cechą jest wyolbrzymianie drobiazgów. Reakcją zaś jest gniew, rozdrażnienie, niejednokrotnie agresja. Zasądzony wyrok się uprawomocnił. Jednak we wrześniu tego samego roku dzieje się coś niespodziewanego. Do mamy Ani dzwoni roztrzęsiona koleżanka, która mówi, że Mateusz chyba uciekł z więzienia, bo właśnie go widziała na ulicy. Pani Ewa natychmiast dzwoni do prokuratora, który informuje ją, że skazany dostał przepustkę na zabieg operacyjny, który nie był możliwy do przeprowadzenia w szpitalu więziennym. Pani Ewa dowiedziała się o tym 5 dni później. Mateusz miał doznać poważnych ran po oparzeniach na dłoniach i w drogach oddechowych, z tego powodu miał przejść operację w specjalistycznym szpitalu w Łęcznej. Potem miała czekać go jeszcze rekonwalescencja. Ze względu na to sąd pozwolił mu na przerwę w odbywaniu kary i wypuścił na wolność. Jego przerwa miała trwać do 31 października. W tym czasie Mateusz nie będzie aż tak kontrolowany jak w areszcie śledczym. Pani Ewa jest przerażona decyzją sądu. Boi się, że Mateusz może to wykorzystać i uciec za granicę, gdzie go nikt nie znajdzie. Rzecznik prasowy Sądu Okręgowego w Lublinie zapewnia, że gdyby sąd penitencjarny miał wątpliwości co do tego, że skazany nie wykorzysta przerwy zgodnie z jej przeznaczeniem, czyli nie uda się na operację i ucieknie z Polski, nie podjąłby takiej decyzji o zezwoleniu na przerwę w odbywaniu kary. Mama Ani twierdzi, że na rozprawie, która trwała prawie 2 lata, nie zauważyła, by Mateusz zmagał się z jakimiś dolegliwościami, z oddychaniem czy z mówieniem. Nic nie wskazywało na to, że cokolwiek przeszkadza mu w funkcjonowaniu ze względu na te obrażenia. Wręcz przeciwnie, miała wrażenie, że chłopak śmieje się jej prosto w twarz, jakby mówił: ja już i tak stąd wyjdę niedługo i nie licz na to, że ja tu posiedzę. Tym bardziej dziwi to, że Mateusz poszedł do szpitala 19 września, a 26 już był w domu. Do więzienia miał wrócić dopiero 31 października. Prokuratura nie wyraziła sprzeciwu co do udzielenia przerwy w karze. Nie wnioskowała również o powołanie dodatkowych biegłych.
Ze świadectwa lekarskiego wydanego przez Ambulatorium Aresztu Śledczego w Lublinie wynika, że skazany po oparzeniu wielomiejscowym skóry i dróg oddechowych oraz resekcji tchawicy wymaga przeprowadzenia zabiegu operacyjnego. Nie może on być wykonany przez żaden ze szpitali więziennych. Prokuratura, dysponując taką opinią, nie miała podstaw do jej kwestionowania. Pani Ewa traci wiarę w system sądownictwa. W internecie pojawiły się insynuacje, że dobrze sytuowana rodzina Mateusza przekupiła sędziów i służbę więzienną. Opinia publiczna nie kryje swojego rozgoryczenia. Prokuratura Okręgowa w Lublinie skierowała do prokuratora generalnego wniosek o wniesienie kasacji wyroku, jaki zapadł w sprawie Mateusza. Zbigniew Ziobro poparł wniosek i skierował skargę kasacyjną do Sądu Najwyższego. Zdaniem Zbigniewa Ziobry doszło do rażącej niewspółmierności orzeczonej kary w stosunku do wagi popełnionego przestępstwa. Mateusz pozbawił życia Anię z błahego powodu. Kara 12 lat więzienia nie spełnia wymogów prewencji indywidualnej i nie czyni zadość potrzebom w zakresie kształtowania świadomości prawnej społeczeństwa. 23 listopada 2017 roku Sąd Najwyższy uchylił wyrok pierwszej instancji i przekazał sprawę sądowi apelacyjnemu do ponownego rozpatrzenia. 7 marca 2018 roku zapadł wyrok. Mateusz był nieobecny podczas rozprawy. Decyzją sądu oskarżony spędzi za kratkami nie 12, a 15 lat. Sędzia w swoim uzasadnieniu stwierdził, że poprzedni wyrok był zdecydowanie za niski. Z drugiej strony, ze względu na swój młody wiek, oskarżony nie zasługuje na maksymalny wymiar kary. W przypadku Mateusza konieczna jest długa resocjalizacja, zwłaszcza że mężczyzna ma nieprawidłową osobowość. Cechuje go egocentryzm, nadmierne koncentrowanie się na własnej osobie, jak też ma przesadne oczekiwanie, aby inni się nim interesowali. Nie liczy się z potrzebami innych, nie ma zainteresowań. Oskarżony działał w stanie znacznego ograniczenia poczytalności. Ponadto jest zbyt młody, by można było zakładać, że nie nastąpi wcześniejsza poprawa. Pani Ewa nie spodziewała się większej kary. Najważniejsze dla niej jest to, że zabójca jej córki zostanie w więzieniu. W końcu życia Ani już nikt jej nie zwróci. Kobieta nie otrzymała również zasądzonego jej zadośćuczynienia. Mateusz nie posiada własnego majątku, nigdy nie pracował. Rodzice chłopaka również nie zdecydowali się na wypłatę środków w imieniu syna.